Dzień dobry, dobry wieczór.
Cześć mamy i taty.
Słuchajcie, ja ją podziwiam, bo ja tego w ogóle nie jestem w stanie zrozumieć. Słuchajcie, spała trzy godziny, wszystkie okna umyte, o, o, obiady po prostu takie, że po prostu tyle, że go narobione, po prostu i to, i to, i to, i to, i to, i wszystko przygotowane i wymyte, i, i, i jeszcze to na słuchawkach, kurna, przez cztery godziny, po to, żeby, po to, żeby, żebyście wiedzieli, jak to wszystko wygląda.
No i przestań, bo wyjdzie.
To są, słuchajcie, to są tylko notatki z dzisiaj, z tego tygodnia. To jest po prostu yy, gnioca, nie łamioca, po prostu Messerschmitt. No, ja nie wiem, jak ona to robi i po prostu, i no, no, jak, jak po prostu, ja nie wiem, ja nie wiem.
I wyjdzie, że go traktuję pod, przedmiotowo i wyjdzie i cała Polska się dowie, że go traktuję pod, podmiot, przedmiotowo i że cię uprzedmiotowiłam i na kogo i co ludzie o mnie pomyślą? Co oni o mnie pomyślą?
No, jeszcze co oni o, o tobie pomyślą, no.
No.
Więc wiecie,
Był taki serial nawet, co ludzie powiedzą.
tak, co, co Tomek powie, co ludzie powiedzą?
Co ludzie powiedzą.
A, może, bo jeszcze było, że Tomka, mamy nie ma w domu chyba jeszcze było.
Chyba angielski. Co?
Mamy nie ma w domu.
A kiedy mamy nie ma w domu?
Było taki film, był. Angielski.
Mamy nie ma w domu.
No.
I co ty sugerujesz?
Nic było, że puk puk, no, mamy nie ma w domu.
Nikogo nie ma w domu.
A, nikogo nie ma w domu. A, tak. Taka zagadka logiczna, jeżeli ktoś puka, a ktoś, a ktoś w środku mówi, nikogo nie ma w domu, no to kto to mówi?
Sagany, sagany.
O właśnie, i kto, i kto to mówi?
No to znaczy, że nikogo nie ma w domu.
Też był taki film.
I, yy, i ten bystry to powinien już pójść, bo jak nikogo nie ma w domu, to co stoi i puka jak głupi.
No, ale jeszcze był też film E T.
Sagany ci się palą.
E T. E T też był. To ja sprawdzę te sagany.
E, słuchajcie, tak sobie pomyślałam, że to jest naszym wyborem, że my tu schodzimy i się wcielamy w te nasze ciała jako te du- duszyczki. E, I też wyborem naszych dzieci jest to, że przychodzą do nas. I to nie myślcie sobie, że to... Yy, znaczy, owszem, mieliście tu jakiś swój udział w tym, że posiadacie, posiadacie, macie dzieci, ale to nie jest tak do końca, bo tam w niebie siedzą i czekają na swoją kolejkę. I jak ty, matko, jedna z drugą zaciążysz, to oni tam siedzą i, pa- i patrzą, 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 patrzą. I teraz Wiktoria tam siedziała na chmurze i nas sobie tutaj wypatrzyła. Mówi, o, oni będą zajebiści dla mnie. Oni dadzą radę. I dlatego to ona do nas przyszła, a nie kto inny. To, czyli to jest nasz osobisty wybór, e, że my tu schodzimy i się wcielamy jako te duszyczki. Wobec czego, jeżeli nasze dzieci nam zaufały, że to my będziemy najlepszymi egzemplarzami e, e, Na rodziców, to słuchajcie, no nie możemy dać dupy. Czyli potrzebu-, potrzebujemy, czyli naszym obowiązkiem, naszym obowiązkiem jest dojść do takiej świadomości, żeby tym naszym dzieciom napakować w ten plecaczek na życie wszystko, co najlepsze możemy napakować. Czyli te grzybki marynowane, słuchajcie, te, nie wiem, gołąbki własne, własnej roboty, ten dobry serniczek, w, w, w cudzysłowie. Czyli musimy im w ten plecaczek życiowy dać takie narzędzia i takie wyposażenie, żeby one sobie mogły w każdej sytuacji poradzić. I
Znaczy ja króciutko, bo to pewnie tak, co oni gadają o jejka, o tych aniołach, jejo, jejo, siedziały sobie kurwa na chmurze.
perdoły.
Otóż myśmy tego dzieciom nie mówili, jak były małe. Yy, I któregoś dnia Maksymilian miał może cztery, trzy, cztery latka, wszedł nagle do pokoju i mówi tak: tata, co? Zapomniałem anielskiego. Ja mówię, co? No bo jak byłem w niebie, to rozmawiałem z nim po anielsku, a teraz nie pamiętam. Odwrócił się i poszedł.
No bo potem w procesie wychowania my zapominamy, kim my jesteśmy i po co tu przyszliśmy. I jako dojrzali i świadomi mamy taki obowiązek, żeby dojść do tej świadomości, kim my naprawdę jesteśmy. A tak, a tak prościej mówiąc i zupełnie take it easy, chodzi o to, że my sobie mamy przypomnieć po prostu. Nasze obudzenie ma polegać na przypomnieniu sobie, kim my jesteśmy. Natomiast y, jeżeli chodzi o ten plecaczek naszego dziecka i narzędzia, to chcę wam powiedzieć, że... Pa-
Jak narzędzia? Powiedziałeś, że nie narzędzia, bo nie powiedziałeś, że młotek, śrubokręt, tylko powiedziałeś yy, ogóreczki, yy, te yy, grzybki, yy, gołąbki.
I ptasie mleczko.
A, ptasi, tego nie powiedziałeś.
Y, natomiast... Y, no patrz, i mnie wybiłeś.
No bo mówisz, żeby tam wkładać im, wkładać im.
No to mów proszę, ale proszę.
No, no tak, no jedyne co, to możemy się dzielić z nimi swoim doświadczeniem, jak najwięcej opowiadać, yy, jak można yy, rozwiązywać różne rzeczy, jak robić.
No tam... Właśnie nie memłać, pokazywać.
Nie, no nie młać, no ale to pokazywać na swoich przykładach, no.
Ludzie w ogóle dorośli za dużo memłają. Dorośli non-topo memłają.
Ale nie, że memłać, ale, ale po to, po to ludzie są, mają na przykład y, takie narzędzia jak na przykład bajki, żeby z, baj, z bajek dziecko sobie samo te morały wyciągało, że było sobie ten, on miał taki problem, on poszedł do przyjaciół, przyjaciele pomogli, o misiu i misiu zadowolony. Od tego są bajki, kurwa, bajki nie są od tego, żeby dziecko zasnęło, tylko od tego, żeby uczyło się życia, więc wy dobierajcie sobie takie bajki, w których są historie, y, które można, no oczywiście, że tak.
Tak.
No tak, i od...
Nie mów wilkowi o tym, co niesiesz w koszyczku.
Co?
Nie mów wilkowi w lesie o tym, co niesiesz w koszyczku.
No, dokąd idziesz, z obcym nie rozmawiaj. Widzisz, z obcym nie rozmawiaj, bo cię zje, kurwa. No o to, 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 to. Chodzi o to, żebyście sami dopowiadali morały albo pytali o morały. Co jest na końcu bajki? Sami lubimy oglądać filmy i jest o morał taki, morał taki, o taki, oczywiście.
No żeż ty się uczysz, no, no z kryminałów się i thrillerów się uczysz.
Ale oczywiście, że trzeba nosić ze sobą gaz albo coś tam, no.
Pieprzony.
No.
Był chyba dwa czy trzy dni temu y, u nas odcinek o Korczaku, wspaniałym, y, wspaniałym y, i pedagogu, i pisarzu, i dziennikarzu, i radiowcu, i lekarzu, i żołnierzy, żołnierzu, y, który to mówił, że najważniejsza jest podmiotowość, y, jeżeli chodzi o wychowanie dzieci.
No wspaniałym człowieku, no.
W ogóle myślę, że w ogóle podmiotowość jest ważna. Ksiądz Kaczkowski tak ładnie mówił, jak idzie do lekarza i lekarka mówi, jak się dzisiaj czujemy, a on mówił, ale pani czy ja? I potem lekarka mówiła, dobrze, proszę księdza, to rozbieramy się. A ksiądz mówił, dobrze, to zaczniemy od pani. I to jest właśnie takie trochę uprzedmiotowienie człowieka. My w ogóle nawet przez innych dorośli, częst-, dorosłych często jesteśmy mm, traktowani tak trochę przedmiotowo, a każdy chce być podmiotowy. Każdy chce wiedzieć, po co coś robi, dlaczego coś robi, każdy chce podejmować decyzje, no chyba że nie chce, ale to kwestia już świadomości. I każdy chce mieć jakieś wybory i każdy chce wybierać, że na pewne rzeczy mogę się zgodzić, a na inne rzeczy nie mogę się zgodzić. I nawet nasza szkoła bazuje w większości przypadków, nie mówię o szkołach demokratycznych i tych wspaniałych, cudownych, oświeconych pedagogach, którzy dają dzieciom wybór. Ale nasze szkoły w dużej mierze bazują na właśnie uprzedmiotowianiu dzieci, na wciskanie je w ciasne <coughs> mundury, w podstawy programowe, nakazy, zakazy, przykazy. A <coughs> ludzie działają na tej zasadzie, że najpierw trzeba im powiedzieć, co im się powie, potem im to powiedzieć, a na końcu powiedzieć, o czym się powiedziało. I wtedy działają najlepiej. I tak działają wszystkie coache i e, dobre webinary i tak dalej. Czyli zobaczcie, najpierw trzeba ludziom powiedzieć, o czym się im będzie mówić. Czyli dobry, y, dobry pedagog prowadzi lekcję na tej właśnie zasadzie, żeby ludzie wiedzieli, po co w ogóle idą do szkoły, po co się uczą tych wszystkich pierdymałów, I tak dalej. I to, że dzieci nam odmawiają, czy nauczycielom, czy rodzicom wykonania czegoś, my potrzebujemy to poodklejać od siebie, bo być może nasze dziecko w tym momencie, czy nasz uczeń, nie ma ochoty zrobienia czegoś, a my od razu myślimy, ojej, jaka to ja jestem beznadziejna matka, nauczyciel, fatalny ojciec i tak dalej. Ale taką naszą dużą odpowiedzialnością, ale też odwagą byłoby, gdybyśmy pozwolili dzieciom podejmować decyzje. I nie mówię tu o nie wiadomo jakich strategiach, czy pojedziemy na Wyspy Kanaryjskie, czy do Pobierowa. Ale dziecko może zdecydować, co sobie nałożyć na talerz, ile sobie nałożyć na talerz, jaki sweterek ubrać. My bardzo często zabieramy z dzieci odpowiedzialność i to jest również uprzedmiotawianie dzieci, bo miejcie świadomość tego, że jak on zawsze będzie miał tą kanapkę w plecaczku, te wszystkie zeszyciki popakowane i potemperowane kredki, co ja, głupia matka, y, temperowałam wszystkie kredki po nocach aż do odcisków na łapach, y, to nigdy nie nauczy się odpowiedzialności o tym, żeby pamiętać. Jak y, zawsze będzie miał przypominane, y, że y, żeby włożyć czapeczkę y, i rękawiczki w zimę, to się nigdy nie nauczy, że może sam zdecydować o tym, czy jest ciepło, czy zimno. Jak będzie miał zawsze nakładane taką ilość, co ty, mamo, tato, na talerz uważasz, to się nie, nigdy nie nauczy podejmowania decyzji. Dzieci, my potrzebujemy dawać dzieciom odpowiedzialność i to jest bardzo ważne. I te szkoły nam się daje, mów,
No co nam się daje, bo nie wiem, co mam mówić dalej, co dalej.
nam się daje jakieś pozorne wybory.
Nie, no to pozorne wybory, znaczy tylko z tym, że to jest tak, żeby uściślić, to to, o czym będę mówić, to nie jest dzisiaj będzie o bitwie pod Grunwaldem, to jest bitwa pod Grunwaldem, mówiłam o bitwie pod Grunwaldem. Nie, mówi się dziś opowiem wam o wielkim człowieku, który zmienił historię Polski. Dzisiaj opowiem o, o tym, jak spryt, <clears throat> jak, jak spryt i taktyka wygrały z brutalną siłą. Czyli mówimy o temacie, mówimy o tym. Czy wiecie, dlaczego Polacy wygrali bitwę pod Grunwaldem? O, czyli zaciekawienie. To ja wam dzisiaj o tym opowiem.
I ustawasz te dwa nagie miecze i jedziesz.
I dopiero i pokazujesz dwie, dwie nagie, tylko już nie pamiętam, coś tam dwie nagie przysłali Niemcom. Yy, no i, i, i teraz yy, ważne jest, żeby, żeby powiedzieć, zainteresować, o czym ja będę mówił. Yy, nie wiem, czy wiecie, ale jest takie coś i teraz mówi się, jest takie coś. Yy, czy, czy słyszeliście kiedyś o tym, że dwie, o trzystu, nie wiem, o tych, o, o trzystu. Kto to, co, jakich trzystu? No, a to by było takich trzystu żołnierzy, co wygrali yy, walkę z dziesięcioma tysiącami. I tak dalej, i tak dalej.
Bo w ludziach trzeba wzbudzać ciekawość.
Jak wzbudzisz ciekawość, to czyli nie, chodź, opowiem ci dzisiaj, jak myć yy, naczynia. Nie, tylko
To jest też ważne, żeby zadawać dzieciom pytania pełne ciekawości, to znaczy, a jak myślisz, co moglibyśmy w tym momencie zrobić? A y, co mogłoby ci, boli cię brzuszek, a co mogłoby y, sprawić, że brzuszek będzie cię mniej bolał? Tabletka czy herbatka, miętóweczka czy coś tam, prawda?
nie wkładajcie do głów dzieciom czegoś, co już tam jest. Więc zapytaj, czy już wie. Bo jak wie, to będzie szczęśliwy, że może ciebie nauczyć. Ja nie wiem, jak to można zrobić. Hmm, a dziecko mówi, ja wiem. O, to wytłumaczysz mi? Padam.
Ja zawsze mówiłam do Wiktorii, taki, bawiłyśmy się w takie quizy, nie? Że na przykład mamy problem i y, Wiktoria, o mamo, mleko się rozlało, nie? I ja mówię, Wiktoria, rozlało się mleko, co możemy zrobić w tej sytuacji? A. E, e, siąść na kanapie i płakać przez godzinę, e, albo tam buczeć w poduszkę, <clears throat> przytulić się do matki, zadzwonić do dziadka, babci i cioci i opowiedzieć o tym, że mleko się rozlało. D. E, wziąć ścierkę i wytrzeć mleko z podłogi. Myśli, myśli, myśli. Chyba wziąć ścierkę. Takie pytania, takie pytania skłaniają do myślenia. Zobaczcie, dzieci mogłyby decydować o tym, co jest na lekcji, jak jest na lekcji, a nie, że przychodzi pan czy pani i mówi <clears throat> dzisiaj będzie siatkówka, a my chcemy kosza. No to przecież można zagłosować, można inaczej. Właśnie traktowanie podmiotowe ludzi jest traktowaniem pełnym szacunku, jest dawaniem wyboru, jest y, nieocenianiem, jest bezkrytyczne, jest rozwijające, jest ciekawe, jest traktowaniem drugiego człowieka jak człowieka, a nie jak gówniaka, smarkacza, czy jak to jeszcze się mówi.
No to, no to takie coś.
Słuchajcie, hasło dzieci i ryby głosu nie mają jest mocno przereklamowane.
Bo jeżeli nie dacie im głosu teraz, to albo zamilkną, albo ci to powiedzą, jak będą dorosłe.
To ci wtedy powiedzą, pocałuj mnie w ucho.
No, na przykład.
No na przykład. Także tego. Z uważnością. Dzieci są ważne. E, dzieciom trzeba wyjaśniać, dlaczego i po co pewne rzeczy się robi, bo dzieci są ogromnie ciekawskie i dociekliwe, a nasze dzieci w spektrum nie zrobią nic, niczego nie zrobią, kiedy nie będą miały jakiegoś po co.
Nie będą miały wytłumaczone co, po co, dlaczego, o której, kiedy.
Wszystkiego najlepszego dla Was.
I przypominajcie sobie język aniołów.